Mamy krótki, krótki panel, ale mam tutaj naprawdę praktyków biznesu. Kryzys czy jest wyzwaniem, czy szansą? Ja tutaj poproszę Dariusza, który właśnie prowadził ten panel na uczelni, o króciutki wstęp i zadanie właśnie pierwszego pytania tutaj pani Kalinie.
Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witam jeszcze raz w imieniu prowadzącej i naszych uroczych panelistów.
I proszę o uwagę, może, mogą Państwo jeść, proszę bardzo, ale prosimy nie rozmawiać głośno, bo to tutaj nam zaburzy, zaburzy tą dyskusję. Posłuchajmy, pół godziny, obiecujemy.
Myślę, że do tej pory o pandemii praktycznie zostało powiedziane już wszystko, o tym trudnym okresie, który, jak pan rektor wspomniał, mam nadzieję za nami. Polskie przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwa również zagraniczne, przetrwały ten okres. Niektóre się wzmocniły, niektóre nie przetrwały tego trudnego czasu kryzysu. Zwracając się do Państwa, szanowni goście, rozpoczynając tutaj może od, od pani Kaliny. Proszę się podzielić z nami takim spostrzeżeniem, takim własnym odczuciem i doświadczeniem, co było dla Pani największym wyzwaniem w tym okresie, którego chyba nikt z nas się nie spodziewał.
Szanowni Państwo, co było największym wyzwaniem? Po pierwsze, obudzić się rano w nowej rzeczywistości i zdać sobie sprawę, że to jest nowa rzeczywistość, a nie żaden film. Trzeźwym okiem popatrzeć na realia, w które nikt na całym świecie nie wierzył. Uwierzyliśmy w filmy science fiction, które nagle stały się prawdą. I znaleźć się w tej nowej rzeczywistości, gdzie nagle okazuje się, że żyjemy bez komputera. Dlaczego? No bo nikt nie pisze, nie dostaje raportów z firmy, nie mam kontaktu z pracownikami, nikt nie wychodzi w domu, bo wszyscy się boją. Ja jestem w branży medycznej, w związku z tym my żeśmy dostali po głowie podwójnie, ponieważ nam izby lekarskie zabroniły w ogóle pracować. Jak wiecie, medycyna i cała, cała, e, cały N F Z stanął po prostu dęba. Nie było pracy, nie było e, żadnych perspektyw na otwarcie. Każdy, nikt nie wiedział, czy my to przetrwamy, nikt nie wiedział, jak długo to będzie trwało, nikt nie wiedział, czy będzie jakakolwiek e, pomoc od państwa i najtrudniejsze to było po prostu przetrwać. Ale ja nie mówię tutaj o biznesie, mówię o tym, co działo się w środku, w, w sercu firmy, w głowie prezesa, e, który nagle okazało się, że jest na bezludnej wyspie, bo większość pracowników zupełnie nie utożsamiała się z problemem, jaki powstał. No wiadomo, jak to wygląda. Ja zawsze mam takie bardzo proste powiedzenie, a szalenie prawdziwe. Szczury uciekają ze statku jak tonie. Ja się tak poczułam. Było to dla mnie naprawdę przykre, bo ja Czuję, że mam firmę w lutym na szczycie rozwoju i nagle się okazuje, że ja nie mam tej firmy. Co się dzieje? Czy ja za dwa miesiące będę funkcjonować? Czy ktokolwiek będzie chciał pracować? Ludzie nie przychodzili do pracy. Wyszło, wyszła informacja opublikowana, że szanowni państwo, od jutra nie pracujemy, nie chodzimy do pracy. To było najgorsze. Generalnie ja uważam, że pandemia, wbrew temu, co powiedziałam przed chwilą, to było, to był czas, który w końcu pozwolił mi zrealizować wszystkie moje marzenia restrukturyzacyjne w spółce i dzisiaj uważam, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Także warto wykorzystać każdy moment w życiu, jaki się trafi do tego, żeby się rozwijać, walczyć i nigdy nie poddawać.
Dziękujemy pięknie. Myślę, że to jest cenna lekcja, uwaga do nas wszystkich przedsiębiorców zgromadzonych tutaj na dzisiejszym wieczorze. Mileno, myślę, że dla równowagi może teraz oddamy głos męskiej części.
Tak też myślę. <laughs> Panie Jacku, ja chciałabym tutaj spytać się, jakie wyzwanie państwa firma, bo wiem, że tutaj państwa firma, firma Matbud ma duże sukcesy akurat w czasie pandemii, tak? Ale przed jakimi wyzwania pan jako, pan jako prezes stanął po prostu w czasie, w czasie kryzysu, tak? Jakie było to wyzwanie, a jaką pan widział szansę?
Proszę Państwa, wiemy doskonale, że w kryzysie powstają fortuny i są też bankruci. Niektórzy mają szczęście, bo akurat ich branża jest taką, która się rozwija w czasie kryzysu. Ja też mam troszeczkę tego szczęścia, ponieważ reprezentuję branżę budowlaną. Są to zakłady produkcyjne i oddziały handlowe obsługujące od największych inwestycji do najmniejszych remontów. I branża budowlana w każdych czasach jest potrzebna. Pani prezydent, nie da się zamknąć firm budowlanych, bo awaria, czasami bardzo poważna. I to jest coś, co przyniosło nam taką wartość dodaną, ale przykro o tym mówić, bo wiele branż miało problemy i ma je dotychczas. Ja może odpowiem na to pytanie troszeczkę inaczej, bo my jesteśmy firmą rodzinną i mamy wartości. Jesteśmy też liderem walki z pandemią i dość dużo środków przeznaczyliśmy na pomoc innym. Co oczywiście przyczyniło się też pozytywnie na rozwój firmy i na pozytywny odbiór przez klientów, bo to jest ważne, te dobre relacje, ten, ta y, społeczna odpowiedzialność biznesu. Ale pani doktor mnie zapytała, co było największym wyzwaniem. Proszę Państwa, w moim systemie wartości uczciwość jest taką kategorią największą. Uważam, bardzo ważna w handlu.
I mamy bardzo dobrą załogę i uczciwość wobec tej dobrej załogi i tych partnerów biznesowych. Wiele koncernów no, podejmowało decyzję, zamykamy, tak, przestajemy się kontaktować. Ja, proszę Państwa, miałem tutaj największy dylemat, to tą obawę, bo jednak spora jest śmiertelność w przypadku zachorowań na COVID dziewiętnaście i tego się obawiałem, że są takie systemy wartości, życie, zdrowie, a później są dopiero dobra materialne. Więc najbardziej się bałem, żeby nie było przypadków ofiar śmiertelnych w firmie, bo czułbym wtedy, że moje ręce są zbrukane, bo poniósłbym tą osobistą odpowiedzialność za te decyzje, bo jednak, jak powiedziałem na początku, chcieliśmy służyć społeczeństwu jako branża, bo jesteśmy potrzebni. Wielu nie pracując, pracując w systemie home office, remontowało, szukało sposobu na spędzenie tego czasu wolnego, bo tej pandemii no, też towarzyszy ogromny stres, ta izolacja, więc my byliśmy przydatni. I ja miałem ten problem do rozwiązania. Jak to zrobić, żeby nie narazić załogi, ale też naszych klientów na zachorowania. I muszę Państwu powiedzieć, że poza jednym przypadkiem z ostatniego okresu, gdzie kolega no, miał takie liczne problemy sercowe i to się przejawiło, te choroby układu krążenia, że zniósł pandemię bardzo ciężko, ale w całej naszej firmie, ani też wśród naszych partnerów nie było takich ciężkich przypadków zachorowań, a tym bardziej zgonów. I ja to uważam za największy sukces, że nie przesadziliśmy. Tylko wiecie Państwo, mając ten system wartości w firmie, ta uczciwość, a później stawiam na wiedzę, na rozum. I tutaj my się właśnie spotykamy. To jest ta klasa średnia, ci mądrzy ludzie, którzy prowadzą biznes. To jak to mądrze zrobić, żeby nie narazić? Więc ja podzieliłem firmę na dwie. Zwiększyłem dystans. Wprowadziłem na maksa środki ochrony. I tak jak powiedziałem, no, jesteśmy przez wiele różnych instytucji, począwszy od Business Center Club, poprzez Złota Setka Pomorza i Kujaw, jesteśmy liderami walki z, pa- z pandemią, bo umiemy się pochylić nad społeczeństwem, nad tymi ludźmi najbardziej potrzebującymi. I to dobro też do nas wraca w postaci dobrych wyników ekonomicznych. Ale pozwolę sobie, jestem za dużym gadułą, więc już powinienem kończyć, ale na jedną też taką,
Tak ładnie się uśmiecham tutaj <laughs> do pana, panie Jacku.
na jeszcze taką jedną, e, proszę Państwa, refleksję, żeby zburzyć mit tej bogatej budowlanki. Proszę Państwa, patrząc na ubezpieczenie, należności, transakcji w branży budowlanej. siedemnaście procent to są te, na których można zaryzykować i ubezpieczyć należności. Większość, proszę Państwa, to są firmy, które mają problemy. I to są problemy w dwóch podstawowych kategoriach. Zatory płatnicze i rosnące ceny. I tu pani prezydent też ukłon do państwa. Tak akurat po drodze jechałem, kolega z innego dużego miasta, bo jesteśmy od wybrzeża do Łodzi, mnie zapytał, co, co ja mam zrobić? Mam stare przetargi z lat ubiegłych. Tak, to przepisy no nie obowiązują te nowe, że ja mogę odstąpić, mogę renegocjować. A ja mówię tak, że naszym największym sukcesem to jest ta filozofia grecka i to prawo rzymskie. I tam jest taki najważniejszy, uważam, przepis. Tak? Narusza normy współżycia społecznego. I powinniśmy się wszyscy nad tym pokłonić, że metoda łatwego chleba nie jest najlepszą, że trzeba działać długofalowo i nie należy zabijać, w cudzysłowie, tych podmiotów gospodarczych, które mają ciężko, tylko należy im pomóc, bo dobra koniunktura w gospodarce powróci też do nas. Bogate społeczeństwo kupujące, nie tylko konsumujące, ale inwestujące, silna klasa średnia, to jest taka gwarancja rozwoju.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję panie Jacku. Brawa dla pana Jacka i e, przekazuję tutaj głos panu Dariuszowi.
Szanowni Państwo, lider, skuteczny lider, dobry lider, mądry lider pracuje każdego dnia oddając serce, umysł w pełni zaangażowania. Pani Bogumiło,
Przepraszam na chwilę. Ja proszę państwa z tyłu, żeby, żebyśmy skupili tą uwagę przez dwadzieścia minut. Dobrze? Będzie potem przerwa. Pozwólmy naszym panelistom skupić się tutaj na wypowiedzi z racji na szacunek do panelistów. I y, akurat o dwudziestej pierwszej trzydzieści będzie przerwa na drinki, na kawę. Wszyscy będą mieli czas, aby porozmawiać. Dziękuję bardzo.
To, że pracuję z ogromną pasją od dwudziestu siedmiu lat, budując rynek w Polsce, jest to rynek budowany dla potężnej amerykańskiej firmy, rynek związany ze zdrowiem, oparty na naturalnych produktach. Aloes jest tutaj taką wiodącą, wiodącym, wiodącą rośliną. Natomiast to, co najważniejsze, to mnie zafascynował sam system, w którym pracuję. Zaczynałam w wieku czterdziestu pięciu lat, będąc już na rencie chorobowej. Wcześniej zajmowałam, zajmowałam się ceramiką artystyczną. No ale niestety to, był też, to była też ciężka fizyczna praca i skończyło się to problemami zdrowotnymi. Natomiast wydawało mi się, że będąc już w takim wieku, już nic dobrego zdarzyć się nie może. A zdarzyło się wszystko, co najpiękniejsze w moim życiu, bo moja fascynacja systemem, w którym pracuję, Przekonanie ogromne do firmy i pokochanie produktów. Ja y, mówię, że ja od samego początku pracowałam z poziomu serca i zawsze kierowałam się sercem. Jeżeli byłam czymś zafascynowana, to jak najwięcej osób chciałam do tego przekonać i zbudowałam w ciągu tych dwudziestu siedmiu lat potężny biznes w Polsce, kreując wielu, wielu, wielu liderów, budując ogromny, potężny rynek. Mam w tej chwili w mojej grupie około osiemdziesięciu tysięcy ludzi w Polsce. No i wielu, wielu, wiele tysięcy w różnych krajach, bo firma funkcjonuje w stu sześćdziesięciu krajach świata. I teraz jeżeli chodzi o pandemię, o ten trudny okres, nie ukrywam, że z racji mojego wieku wydawało się, że ja nie potrafię się przestawić na pracę online. Broniłam się przed tym, bo prowadziłam wiele szkoleń, dużych szkoleń przez te wszystkie lata, ale jeżeli trzeba, to trzeba. <laughs> I zaczęłam pracować tak jak moje młodsze liderki, pracować korzystając właśnie z social mediów. I w tej chwili prowadzę systematycznie szkolenia w pokojach na pięćset osób. Ta praca stała się pracą o wiele łatwiejszą, nie muszę się przemieszczać. Prowadzę struktury w wielu krajach świata. Największą strukturę oprócz Polski mamy w Stanach Zjednoczonych, w Czechach. No i robię to z wielką radością, z wielką pasją. Właściwie nie musiałabym już pracować, bo wypracowałam ogromny dochód pasywny, ale nie wyobrażam sobie życia bez tej pracy. Także ta, ten okres pandemii pozwolił też na o wiele bardziej dynamiczny rozwój, ponieważ mamy preparaty służące zdrowiu. I ja wiem, że wiele osób przetrwało dzięki temu, że mamy preparaty wzmacniające odporność i przywracające organizm do równowagi. Korzystamy cały czas ze szkoleń lekarzy, naukowców i dowodem na to, że ta firma tak się dynamicznie rozwija, jest to, że Polska, jest tutaj nasz dyrektor, który nas bardzo wspiera, dyrektor, polski dyrektor, bo szefa głównego mamy w Phoenix w Stanach Zjednoczonych. Więc mamy, mamy w tej chwili za ostatni rok, w tym bardzo trudnym czasie, mamy wśród tych stu sześćdziesięciu krajów drugie miejsce w Europie w rozwoju i piąte miejsce w świecie. Także wykreowaliśmy wiele nowych struktur, liderów i, i cieszymy się ogromnie z tego. Znaczy nie z tego, że pandemia, ale z tego, że potrafiliśmy się przestawić na pracę z domu i uczymy, jak pracować z domu.
Pięknie dziękujemy za to przesłanie. Jak to się mówi przysłowiowo, Polak potrafi, a wiara, jak widać, czyni cuda.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani, pani Bogumiło. Ja widzę panią non-stop na Facebooku. Ja pamiętam, jak rok temu rozmawiałyśmy o tym, że pora zacząć szkolenia online. Pani się tak tutaj bardzo mocno rozwinęła w tym temacie, że moje gratulacje, tak?
Ja uwielbiam te szkolenia online w tej chwili.
<laughs> Naprawdę, a więc kochani, każdy może wejść z wersji analogowej w digital. Pamiętajcie, nawet tutaj brawa dla pani Bogumiły, naprawdę. Wielkie brawa. Ja przejdę tutaj do, do i poproszę o uwagę. Ja wiem, że tam mamy tutaj dużo tematów do rozmów. Postaramy się szybko skończyć panele i, i tutaj sprawnie.
Ja muszę pani Bogumiło od razu panią zaprosić na Facebooka, bo ja też jestem fanem Facebooka.
A więc prosimy o uwagę. Proszę też tutaj pana w, w czasie pana z kuchni, tutaj szefa kuchni, proszę do mnie na chwilkę po panelu, a w międzyczasie zapraszam, mam tutaj pytanie do pani Żanety Koźmińskiej, dyrektor zarządzającej Revolt Energy.
A wielu, wielu przedsiębiorców teraz ze mną buduje sobie drugą nogę biznesową. I to jest najfajniejsze. Nie?
Pani Żaneto, państwa firma powstała tuż przed pandemią, bądź w czasie pandemii tak naprawdę, w trakcie pandemii.
W trakcie, w trakcie, dokładnie, w środku samym.
W środku pandemii, tak. A więc tutaj y, pani jako, y, jako y, właśnie dyrektor zarządzająca Revolt Energy, która należy do y, tutaj y, grupy Blachotrapez.
Grupy Blachotrapez.
Y, czy może nam pani powiedzieć, jak to jest tworzyć firmę w czasie pandemii? Czy są tego plusy, minusy? <laughs>
Myślę, że niewiele się to różni od normalnej rzeczywistości, w której nam przyszło wcześniej funkcjonować.
Okej.
Grupa Blachotrapez, tak jak tutaj mój przedmówca stwierdził, miała troszeczkę więcej szczęścia, to też jest branża budowlana. Większość ludzi zatrzymała się w czasie pandemii i znalazła czas na rzeczy, na które wcześniej nie miała czasu. Nie myślała o remontach albo gdzieś tam myślała o remoncie, to było gdzieś to odwlekane z roku na rok. Natomiast pandemia przyczyniła się do tego, że wreszcie ludzie zaczęli realizować te plany. Revolt Energy znajduje, zajmuje się fotowoltaiką, sprzedajemy energię ze słońca i w naturalny sposób okazało się, że jest to kolejna potrzeba ludzi. Zatem pandemia u nas absolutnie nie spowodowała pewnego rodzaju spowolnienia, wręcz przeciwnie, my wpadliśmy w galop. Autentycznie wskoczyliśmy do pędzącego pociągu, zaczęliśmy rozwijać firmę, nadając jej jeszcze większe tempo, żeby dogonić konkurencję, żeby zaistnieć na rynku.
Okej. Jak się teraz firma plasuje na rynku?
Zatem już bardzo dobrze, naprawdę tutaj
Tak. Top dziesięć? Czy mogę gratulow- gratulować prezesowi, czy jeszcze?
jeszcze nie, jeszcze nie, natomiast jeśli chodzi o rozpoznawalność, to jak najbardziej tak.
Okej.
I tutaj absolutnie jestem ogromnie wdzięczna panu Rafałowi Michalskiemu, który Wyznaję zasadę, tak,
Pan Rafał obiecał mi, że będzie dziesiątego września, tak?
będę, zmuszę go do tego. <laughs>
<laughs> Bardzo proszę.
Natomiast chodzi o to, że Rafał wyznaje zasadę, że tylko inwestycje przynoszą zyski i czasami może trzeba poczekać troszeczkę dłużej i Revolt jest właśnie jego inwestycją.
Tak.
On mówi, zainwestujmy w kryzysie, dlatego że wszystko płynie i życie też płynie, pandemia przeminie razem z prądem jak rzeka.
Tak.
Zatem zainwestował, spółka rozwija się super, zaczynamy żyć troszeczkę inaczej, troszeczkę normalniej, prostuje się ta nasza rzeczywistość, a nam idzie naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Gratuluję. I gratuluję, że mamy tutaj kobietę na tak wysokim stanowisku.
Dziękuję bardzo.
Pogratuluję panu Rafałowi.
A dziękuję bardzo. <laughs>
A ja mogę powiedzieć, że jest, a ja mogę powiedzieć, że jesteśmy klientem Blachotrapezu i tutaj muszę potwierdzić, że faktycznie bardzo dobry dostawca.
Tak. O! <laughs>
Świetna współpraca.
A macie już fotowoltaikę? <laughs> Macie już fotowoltaikę?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, tak, jeszcze nie.
To następny krok.
Ale będzie. <laughs> Bardzo dziękujemy. Zobaczcie, jak można połączyć biznes już nawet na panelu biznesowym na gali, tak? A więc już tutaj biznesy się łączą.
Genetyka ta sama, też jesteśmy świetnym dostawcą.
O właśnie. E, moi drodzy, a ja tutaj mam tutaj pana Wadima, który jest tutaj moim wyjątkowym gościem, bo to jest nasz gość z Ukrainy, firma Wipol. E, Gratuluję panie Wadimie, bo pan Wadim tutaj prowadzi bardzo prężną firmę rekrutującą e, pracowników. E, I panie Wadimie, ja, ja tutaj pozwolę sobie powiedzieć państwu, że ja jestem dumna z pana Wadima, że zna tak bardzo dobrze język polski i brawa dla pana Wadima, dlatego, żeby się nie bał, bo ja, gdybym miała mówić w jego języku, to, to by było o wiele gorzej. Musiałabym napić się tutaj nie jednej butelki waszej, waszego trunku.
Dziękuję.
Panie, panie Wadimie, firma Wipol w Polsce, jakie sukcesy miała, takie największe? Z kim, z jakimi największymi firmami państwo współpracują, żeby powiedzieć? Ja już wiem, tak?
Ze mną na Wiktorii przeróżną licytację na obraz, nie?
No, dużo różnych spółek i dużo różnych firm.
No.
My mamy umowy podpisane. A no. O tak, отлично. Супер.
I smacznego państwu życzę i dziękuję za to, że goście są cicho.
Tak, значит,
Uszanujmy tutaj ostatnich panelistów.
no.
Dziękujemy.
No, my mamy dużo różnych umów i pracujemy z różnymi spółkami, Wars, Burger King i tak dalej. Tam różne spółki, polskie, znane spółki. От, oczywiście ja też myślę, że kryzys to jest szansa, насправді.
Tak.
Любий кризис є шанса, а дальше від нас залежить, як ми ту шансу використовуємо. От.
Jak i wszyscy zmienili różne metody pracy i pracujemy jak wszyscy i robimy dla tego wszystko dla naszych pracowników, dla naszych partnerów. O, тому dla, dla mnie nic коронавірус złego nie zrobił.
Bardzo mnie to cieszy, panie Wadimie, bo my poznaliśmy się dokładnie rok temu, w czasie pandemii i prowadziliśmy kilka owocnych współprac i wiem, że tutaj też łączymy biznesy.
Tak, tak, tak. Mhm.
Też poleciłam państwa firmę, bo kilka firm szukało pracowników i no, pomagamy sobie, wspieramy się nawzajem.
Tak, pracujemy, pracujemy razem.
Tak. Panie Wadimie, na przykład z jakich branż pan tutaj może pomóc naszym klientom, tak?
Różne, w ogóle różne. No, wszyscy, wszyscy branże, jakie mogą być, my możemy pomóc.
Rozumiem. Świetnie.
Tak, i mamy na to fachowców, bardzo dobrych fachowców w tej samej budowie i różnych tam logistykach, kurierów i tak dalej, i tak dalej, inżynierów, operatorów C N C, spawaczy i różne e, lekarze.
Tak.
Вот. Wszyscy ludzie z Ukrainy przyjeżdżają i bardzo dobrze pracują tu w Polsce i czym większy kryzys, tym dla nas większe pracy, насправді.
Bardzo mnie to cieszy, panie Wadimie, że pana firma się tutaj rozwija. Zresztą Polska potrzebuje też e, osób wyspecjalizowanych branż. To tak jak było u nas w Polsce, że wyjeżdżaliśmy do Anglii, do Niemiec.
Tak.
Dosłownie taka sama sytuacja jest w tej chwili.
Taka sama sytuacja, tak.
I ja akurat uważam, że, że to, co pana firma robi, to jest dla korzyści tutaj i Polski, i Ukrainy, i tak naprawdę dla korzyści głównie Urzędu Miasta Warszawa, tak?
Oczywiście.
Dlatego, że najwięcej firm jest z tego tutaj, z tego województwa, tak?
Tak. To jest prawda. No, tak.
A ja tutaj chcę jeszcze dodać, że pan Wadim wspiera dzieciaki z firm z tutaj, z Delta, tak?
Tak, tak.
I to już potem powiemy na części charytatywnej więcej.
Dziękuję.
Brawa dla pana Wadima, bo nie chciał wyjść, bał się, a świetnie mu poszło. Bardzo dziękuję, panie Wadimie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
Moi drodzy, ja nie będę przed...
Licytację wsteczną, nie?
nie będę przedłużała nam tego panelu. Dlaczego? Dlatego, że mamy jeszcze długą noc przed nami, wiele atrakcji i bardzo dziękuję tutaj naszym panelistom, że byli z nami i podzielili się kawałkiem z ich doświadczeń właśnie z czasu pandemii. Przekazuję głos panu Darkowi.
Ja również we własnym imieniu i w imieniu organizatora serdecznie dziękuję za otwartość, za szczere wypowiedzi, za taką prawdę biznesową, którą Państwo w ostatnim roku doświadczyli. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki.
Brawa! I proszę o zdjęcia. Tutaj nie wiem, czy jest nasz nadworny, nadworny fotograf. Jest, jest. Poproszę jeszcze na scenę.
Ale tu jest złe światło.
Złe światło, to zejdźmy niżej. O, to już nas pan zostawia. Tutaj paneliści.
Prosimy.